Koło Gospodyń Wiejskich z Janowa Karwickiego będzie przyszykowywać dzisiaj porkę. Porka składa się z zwykłych, prostych składników, ponieważ to jest danie naszych babć, gdzie kiedyś nie było takiego urozmaicenia jak dzisiaj. I na porkę wystarczy nam tylko ziemniaki, woda, sól i mąka. I teraz przedstawimy po kolei wszystkie czynności, jak to się robi. Pierwsza czynność, jaka jest potrzebna do przygotowania porki, to jest obieranie ziemniaków i wrzucenie ich do wody i zagotowanie. Tutaj mamy już obranych 2 kg ziemniaków, które jak się zagotują, dosypiemy 1 kg mąki, ponieważ taka jest proporcja do naszej tradycyjnej porki. Nasze ziemniaki pogotowały się około 10 minut. Teraz będziemy dodawać mąkę do gotujących się ziemniaków. Aby nasza porka była smaczna, żeby się dobrze ugotowała, musimy teraz zrobić na środku dziurkę, która jest bardzo ważna przy gotowaniu porki. O, czy to jest...
No.
To nie jest takie hop-siup.
Teraz czym to?
Co to tam porka, ale to nie jest takie hop-siup.
No nie. Czekaj, nie wiem, widelcem, łyżeczką, czymś weźmiemy.
Po wszystkich wykonanych tych czynnościach porkę przykrywamy przykrywką i gotujemy do miękkości ziemniaków.
Uważaj.
Nasze ziemniaki już się ugotowały, teraz musimy odcedzić nadmiar wody.
Dobra. Nie?
A teraz przed nami najważniejsza czynność, ubijanie porki.
Za rzadkie może. Za dużo ziemniaków. Mąki trochę jeszcze może trochę.
Za mało mąki.
To mąki jeszcze trochę może trochę.
Gdzie ta mąka jest?
To wyciąć znów kawałek. Za dużo ziemniaków
Jeszcze mąki?
Może zależy od ziemniaku też, nie?
wobec
No, jakie ziemniaki.
młode ziemniaki.
Aha, to trzeba tak od razu. Tak?
Tak.
Tak. Że w koralach porka. Nasza porka wtedy jest dobra tylko i wyłącznie, jak jest bardzo dobrze utłuczona. Wymaga to bardzo dużo siły, wymaga bardzo długiego tłuczenia.
Wyrobiona.
Porka wtedy jest dobra, jak odchodzi nam od tłuczka. Wtedy dopiero możemy ją wyjąć z garka, przełożyć na miskę.
To mówiłaś tym drewnianym. Musi.
Porkę tylko i wyłącznie ubijamy tłuczkiem drewnianym. Uwieńczeniem <laughs> naszej porki są skwarki, które przygotowałyśmy wcześniej. Najlepsze są z boczku. I to jest właśnie usmażony boczek, którym będziemy polewać porkę. Ważne jest też, jak się wyjmuje porkę z garnka. Ciężko nam to idzie, ale jakoś myślę, że damy radę. Wyjmujemy łyżką w małych takich kopczykach, aby to ładnie wyglądało.
I prosimy.
Tak, tu jeszcze coś dłużej. Ważne jest, żeby było dużo okrasy. Wtedy jest porka lepsza.
Smaczniejsza.
Albo zostawiasz tutaj tak może tak, o, żeby było widać, że to tu sypiesz, bo ja stanęłam z boku.
No. Tu jeszcze. To nie uciekło.
O, i wbij łyżkę. I właśnie w tej chwili nasza porka jest gotowa. Zapraszamy wszystkich do konsumpcji i życzymy smacznego.
Będzie porka dobra, jak i dobre skwarki będą, nie? <laughs> To też, o. Dobra, dzięki.
To jeszcze talerz.
Trochę, trochę, dobra, wystarczy mi. Góra.
Masz skwareczkę.
Dzięki.
Coś pięknego, dobrego.
No, smacznego.
A teraz się okaże, czy nasza porka jest smaczna. Próbujcie, dziewczyny, i prosimy o ocenę.
Bardzo dobra, ja już próbowałam. Przepyszna.
Jaka pyszna, idealna, a najlepsze skwarki.
Dobrze wyrobiona. Bardzo dobra. Zapraszamy.
Jak za młodych lat.
Najcięższym momentem gotowania porki jest właśnie jej wyrabianie, bo od tego zależy cały smak i cała konsystencja porki. Najlepiej jak wyrabia to mężczyzna, ponieważ do tego trzeba dużo siły. Ona musi być bardzo mocno wyrobiona i mężczyźni nam w tym pomagają, bo naprawdę kobiety same nie dałyby rady wyrobić tej porki, a od wyrobienia jej właśnie zależy cały jej smak i cała obróbka tej naszej porki. Także dlatego potrzebni są nam mężczyźni do gotowania porki. Kiedyś właśnie zawsze wyrabiali to mężczyźni.
Pamiętam jeszcze z dzieciństwa, jak moi rodzice, a szczególnie mama robiła porkę i wyrabiała ją. Tatuś jej pomagał z tą siłą, która, żeby była dobra porka, to wyrabiał ją jak najlepiej. No i okrosił i żeśmy jedli.
U mnie w domu z kolei do porki był gotowany kapuśniak albo zupa ogórkowa.
Nie, u mnie nie było tak. U mnie było tak.
Zawsze było na kwaśno z porką.
I może by to i
Można też z mlekiem.
Jak kto co lubi,
No, jak to lubi.
Jak to lubi.
no.
A najlepsza porka to jest, jak się odgrzeje ją. <laughs>
Jeszcze jak ją się tak właśnie weźmie tą
odpiekana na patelni. No.
Odpiekana.
porkę, no takie placuszki się ładne porobi i położy się na patelnię, która już jest nagrzana i się tak ładnie odpieka i się okrosi tymi ciućkami I się kładzie na talerzyku, taka smaczna.
Odpiekana.
Bardzo smaczna jest.
Zapraszamy.
Także porka nie jest dobra tylko po ugotowaniu, ale również jeszcze i po odsmażeniu na drugi czy trzeci dzień, ponieważ to było danie, które było często gotowane kiedyś, bo to jest z podstawowych składników, które były zawsze w domu na czasie, dlatego ona mogła być jedzona jeszcze przez 2 czy 3 dni, odsmażana na patelni i wtedy jest też bardzo smaczna.
Tak, bardzo dobra, no bo ja robiłam, to moje wnusie przychodziły i bardzo się zachwycały tą porką, którą babcia ja zrobiłam dla swoich wnuczków.
Bo wracamy do
Bo ona jest bardzo,
Tak, wracamy do tradycji, jest zdrowym jedzeniem,
tradycji.
no najzdrowszym
na pewno jest zdrowa, nie potrzeba składników dużo, nie jest droga i jest też w miarę szybko robiona, jedynie co tam schodzi z tym utłuczeniem jej, wyrabianiem, a tak to, ale na pewno jest zdrowa, bo jest z naturalnych składników robiona.
wyrabianiem, no. Zdrowsza niż te wędliny, które kupujemy i jemy.
Czy zupki jakieś gotowe.
Bo to można i do obiadu, i tak sobie <laughs> przytrącić.
Do wszystkiego, no, ale mówię, że ja jak robię, to robiłam, bo jak były młodsze wnuczki, no to przychodziły i pytały się: babciu, kiedy robisz porkę, bo bardzo dobra. Jeszcze ta odpiekana, to już zachwycały się.
A porka jest takim daniem, które naprawdę w tych czasach bardzo rzadko się robi. To jeszcze tak u nas na wsiach, ale na pewno pokolenie młodsze od nas nie zna w ogóle tego dania, a to jest taka tradycja, że naprawdę powinniśmy to zachować i robić i przekazywać z pokolenia na pokolenie, bo to jest zdrowe jedzenie, wartościowe dla ludzi i powinno to być naprawdę gotowane, powinno powracać do łask naszych gospodyń.